Witam, Adam Kopać, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam, porada 188. Jak wyszukiwać komórki po stylu formatowania. Pewnie wiesz, że jeśli sobie nałożysz filtr na dane, to możesz tutaj filtrować po kolorach. I to jest ciekawa opcja. Tu jest problem także, że możesz filtrować tylko po jednym kolorze naraz. Ale co jeśli byś chciał znaleźć wszystkie komórki, gdzie najprościej, tak na przykład pogrubiony. Tego za pomocą filtrów się nie da, ale funkcja znajdź, czyli Ctrl F, tutaj, o tutaj już mam właśnie wybrany format pogrubiony. Tak, tu jest taki przycisk opcje, gdzie albo zwijasz i robisz podstawowe wyszukiwanie, czyli tego, co szukasz, przykładowo tekstu, albo możesz sobie rozwinąć, żeby poznać szersze opcje, jeśli chodzi o wyszukiwanie w komórkach. I tu obok właśnie jest styl formatowania. Tu mam już zaznaczony styl pogrubiony, więc jeśli sobie teraz kliknę znajdź następny, to pojawia się problem, bo tu jeśli widzisz, przeskakuje po wszystkich komórkach, jakie były tutaj w Excelu. Doszedł w końcu, znalazł, więc ten proces był długi. Więc jakby Ci się jeszcze raz coś takiego stało, czyli zacznijmy od początku, znajdź następny, zacznie tak mrygać, naciśnij Escape i wtedy on przerwie wyszukiwanie. Tak trochę bez sensu, żeby szukał po wszystkich komórkach, więc tutaj sobie zaznaczę całe dane i teraz Ctrl F znajdzie troszeczkę szybciej te poszczególne dane, nie będzie przechodził po wszystkich, nawet po pustych komórkach. Tak może się stać. I tu nie ma problemu, pogrubione, znajdź wszystko. Mamy 18 komórek w danych, które specjalnie pogrubiłem. I nie ma problemu, żeby tutaj dołożyć dodatkowe rzeczy. Czyli jeśli sobie tutaj wybierzemy formatowanie, ja mam tutaj zaznaczone kursywą i wypełnienie jasnym, zielonym na przykład. OK, no to teraz znajdź następny. A, znowu ta rzecz, zapomniałem. Escape, zaznaczyć najpierw dane, dopiero Ctrl F, znajdź następny i tu mi znajduje ten kolor i to formatowanie. Tak, tu są te same kolory, ale nie ma kursywy, tak, nie ma pochylonego tekstu, więc znajduje tylko te tu komórki i później idzie dalej. Tak, znajdź wszystko, jest ok, 7 takich komórek ma. Ale tu nie wiem dlaczego jest opcja, jeśli rozwiniemy sobie format, wybierz format komórki. Tak, i jeśli ja sobie wybieram ten format tutaj przykładowo z tej komórki, tak, skopiował go, problem, bo tak, znajdź następny nie potrafi znaleźć. Tam za dużo albo za mało kopiuje z tego formatowania, bo jeśli sobie ustawimy, czy jeśli sobie wyczyścimy formatowanie, tak, i zerkniemy na formatuj, to widać tutaj takie przerywane linie, że dowolne możliwości są dostępne. Tam jak skopiujemy, ustawia wszystko i może z tym ma problemy, ale nie ma problemu, jeśli tutaj sobie poustawiasz własne opcje, jeśli chodzi o, czyli na przykład tutaj powinien mieć podwójne podkreślenie i kolor tekstu czerwony. OK, znajdź wszystko, znajduję bez problemu. I oczywiście jak już znajdziesz tekst, to możesz zmienić mu formatowanie. Tak, czyli załóżmy, że będzie bez podkreślenia, ma być tekst przekreślony, czyli OK i wybieramy sobie zamień wszystko. Nie zmienił się sam tekst, tylko zmieniło się formatowanie tego tekstu. Subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.